Dlaczego polski jest logiczny? Czwarta część. Czwarta rzecz, która sprawia, że polski jest logiczny, to liczebniki. Kiedy obcokrajowcy uczą się liczebników, nam mówią, że cyfry od 11 do 19 kończą się na aście. Albo na przykład wszystkie dziesiątki kończą się albo na dzieścia, albo dziesiąt. W żadnym innym języku, który ja umiem, tak nie jest. Na przykład po rosyjsku jest 20, 30, 40. Z jakiego powodu 40? 70, 80, 90. Dlaczego 90? Po niemiecku z początku idą jedynki, a potem dziesiątki. 21, 21. 22, 22. Albo oczywiście francuski. 17, 18, 19 będzie 17, 18, 19, co znaczy 10, 7, 10, 8, 10, 9. I to byłoby do przeżycia, jakby to było wszystko, ale to nie jest wszystko. 70, 70, 60, 10, 80, 80, 4, 20. Albo na przykład 98, 98, 4, 20, 10, 8. Dlaczego? Napisz w komentarzach, jak się liczy w innych językach, zostaw like i zaobserwuj.